Witam Was, moi drodzy trombole, moje kochane. Dzisiaj jeszcze przed długim weekendem majowym i dzisiaj mamy now-, nowocześniejszy sprzęt, a mianowicie jest to T jak Teresa czterysta dwadzieścia sześć W. Nówka sztuka, podobno nie zasysa, nie zaciąga atramentu Black Edition. Zaraz zobaczymy, czy na szybko uda się coś z tym zrobić. No i co to jest warte, czy to jest coś warte, czy to jest nic nie warte. T czterysta dwadzieścia sześć, połowa baterii, czy nam wystarczy na tą produkcję filmową? A zaraz zobaczymy. Zapraszam serdecznie. To udajmy się teraz po ten niesamowity sprzęt. Tutaj już coś od Was jest w tym pięknym kartonie, ale to za chwilę. A coś ciekawego chciałem, chciałem Wam oznajmić, ale z głowy mi wyleciało. Widocznie było nieciekawe. czterysta dwadzieścia sześć po zakupie. Marka Brothera już też idzie w taki temat jednak bardziej, mniej jakościowo trwały. Takie jest moje odczucie w ostatnim, w ostatnich modelach, które do mnie trafiają. <clears throat> Nie miałem tegoż sprzętu akurat wcale jeszcze. Jest to model T czterysta dwadzieścia sześć W, chyba około siedemset złotych trzeba za coś takiego w tym momencie zapłacić. Wiadomą rzeczą jest, jest to refill tank system, czyli nalewamy ten atrament o określonej, określonym znaczeniu. Podnosi się klapa? Nie, tu już będzie ciężej to rozmienia-, rozmieniać, rozkręcać, natomiast tego nie możemy rozkręcać, bo to jest nowe. Co teraz? Co teraz? Ma sieć bezprzewodową, jest łopatologiczny bez jakichś kon-, konkretnych wyświetlaczy. <clears throat> Macie tylko i wyłącznie z tej pozycji. Co by trzeba było zrobić? Kiedyś coś takiego pokazywałem, chyba czterysta dwadzieścia pięć czarną. Też mi ktoś pokazał, że Arek, nie trzeba tego pod komputer podłączać. Inna aplikacja służąca do ewentualnie tego, żeby zabrało to atrament. Natomiast zastanawiam się jednak, jak inicjacja przeszła, dlaczego nie ma nic w wydruku. Instrukcja jeden, dwa, trzy. Pierwsze to i trzeci klawisz. Klikamy, powinno się coś takiego zapalić i zaświeciło się. I klikamy start. Teraz powinno procedurę sobie przejść, która po-, spowoduje to, że zabierze jeszcze raz ten atrament do głowic. Tutaj akurat możemy to szybko zrobić w ten sposób. Instrukcja znajdująca się pod klapą skanera. I teraz musimy odczekać swoje i zabrać się za testing. Chyba wydrukuję jakąś kartkę, nie? Po całej tej procedurze. Tak czy nie? Też musi być. Po tym całym ceregielu.
Szybkie kopiowanie. No musi coś być. Prawdopodobnie po tej całej procedurze wyrzuci nam kartkę i wtedy będziemy mogli zobaczyć, co jest. Jeżeli nie, no co, reklamacja urządzenia, chociaż to się nie zdarza. Nowa głowica to powinno pluć niesamowicie. Coś takich nowych rzeczy, które chciałem wam pokazać. No chyba wam nic nie pokażę, bo to jest świeże do dzisiejszego, do ogarnięcia, a niech się tam robi, ale ja w międzyczasie, jak tam się właśnie ta sytuacja dzieje, chciałem wam coś pokazać, ale cały czas mi z tyłu głowy chodzi co. Nie pamiętam. Epsona dzisiaj zrobiłem. Epsona igłowego L X trzysta pięćdziesiąt, to była tylko konserwacja. Ale urządzenie, powiem wam, dość fajne. Jak na igłę. Bardzo stare. Technologicznie, taśmy jeszcze dostępne. Jak ktoś na igłowych tłucze, ma L P T stare i ma jeszcze dodatkowo do tego złącze U S B, czyli można pod nowsze yy, urządzenia typu komputer, laptop podpiąć, jeżeli jest taka konieczność i funkcjonować. My czekamy, aż to wszystko pójdzie i sprawdzimy, jak to będzie wyglądać po zassaniu świeżego atramentu. Jestem bardzo ciekawy, czy mamy gdzieś jakiś taki delikatny wgląd. No nie mamy. Chciałem zajrzeć, zobaczyć, jak to się wszystko tu odbywa, ale bez rozkręcenia tego urządzenia pewnie nie byłoby to możliwe. Tu się nic nie podnosi. <clears throat> Czy przerywamy film, czy czekamy? Nie, jednak robi. Przy pierwszym czyszczeniu zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać i czy wydrukuje nam stronę testu. Także za chwilę do Was wracam. Chyba ma dwa podajniki. Ma? Czy nie? Ma. Musi mieć dwa. Tutaj jest. Klapka rewizyjna od tyłu. Zaraz będziemy testować. A mianowicie po całej procedurze nawet nie musiałem nic klikać, bo kartka z czarnym atramentem, przepraszam, z testem, wydrukowała się sama, ale zauważcie, czy widzicie, czy nie widzicie, ona jeszcze nie jest idealna. Ten wydruk jeszcze nie jest idealny, bo brakuje mu dwóch, jednej i dwóch. Może to nie jest dużo, ale przy całej stronie może być te braki, mogą być te braki, krótko mówiąc, widoczne. Tak? Jedziemy z tematem jeszcze raz, żeby jednak wszystkie były yy, kwadraciki zapełnione, wtedy będzie dużo, wtedy będzie na pewno przy całym wydruku, jeżeli byśmy drukowali coś na całej powierzchni, będzie to widoczne. Tych kilka dysz naprawdę robi różnicę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć dokładnie. Niektóre się przyciskają, ale pięć mamy mniej, to na całym wydruku na pewno by było yy, widoczne. A z takiej właśnie, przypomniałem się, nowości dzisiaj wprowadzam w sklep internetowy Printworld Sklep. To w tym momencie była reklama, nowe urządzenia i H P i Brothery z tej nowej serii. Yy, dlatego, żeby wszystko miało swoje miejsce, a pytacie mnie czasami, muszę, muszę na bieżąco do mnie?
Wymyślać, wymyślać co i jak, ale zaraz do was wracam, mam klienta. Dobra, załatwiłem temat. I wracając do urządzeń, urządzenia drukujące laserowe, atramentowe również Epsony, chociaż doskonale wiecie, że ich nie lubię, ale trzeba wyjść na, wyjść na prze, naprzód oczekiwaniom klientów. Zamiast płacić tysiąca złotych za urządzenie Canona, które jest atramentowe z tanim atramentem, można zapłacić pięćset złotych za Epsona, który też ma tani atrament, może o mniejszej pojemności, ale mimo wszystko, mimo wszystko jest połowę taniej, a patrząc na ostatnią sytuację u nas, no każdy patrzy gdzieś za tą ceną. Także wprowadzam dzisiaj w sklep internetowy urządzenia drukujące, będą też tam H P, będą Brothery. Tak jak wspomniałem przed momentem, jak mi piszecie, jaka propozycja, to będzie mi łatwiej po prostu wam coś zaproponować i ewentualnie doradzić, co można, co można kupować. Też niedługo w sklepie internetowym pojawią się, myślę, że dogadam się, będą też nowe produkty, ale z takiej bardziej chemii do elektroniki. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Natomiast no co, coś trzeba robić, żeby jednak rozbudowywać tą bazę produktów, żeby jednak to było wszystko atrakcy-, atrakcyjniejsze, a przede wszystkim no klient jednak szuka po internetach, wtedy, wtedy czasami pewne rzeczy może, krótko mówiąc, zakupić też na naszym sklepie. Słyszę, że zaczyna się drukować druga kartka testowa po, procedur-, po tej procedurze. I mamy that's it, wszystko. Wszystkie sto procent, sto procent, sto procent udało się. Było to nowe urządzenie, więc nie jest to procedura zbyt skomplikowana i na następny raz będziecie wiedzieć. Czyli jaki case można wyciągnąć z tego właśnie, z tej produkcji filmowej bardzo ambitnej, to taki, że jeżeli zakupujecie cztery dwa pięć, cztery dwa siedem sześć, chyba cztery dwa pięć już ciężko kupić, ale cztery dwa sześć, ona jest nadal dostępna, ja nawet w ofertę chciałem to wrzucić, ale czasami do mnie piszecie, jak wam zaproponuję, to u mnie już kupić nie chcecie, bo dostaję zwrotem maile, kupiłem w tym markecie i w tamtym. Było taniej, proszę pana, he, ale zapytacie mnie o zdanie. Także jakbym pracował w tym markecie, bym miał prowizję, a tak to nie mam nic poza straconym czasem. No, takie są realia, każdy z was szuka ceny. Jeżeli będziecie mieli problem z wydrukiem, klapka do góry, bo instrukcji na pewno to jest, ale kto by ją, ją czytał, po co? To zrobicie i wydruk uzyskacie. Myślę, że to było pomocne. Dajcie łapkę do góry i komentarz pod tym filmem. Życzę wam miłego weekendu superowego. Dzisiaj jest poniedziałek, wtorek, w środę ostatni dzień, także jeżeli ktoś sobie wziął, wziął poniedziałek urlop, czy jeżeli pracuje, poniedziałek, wtorek, środa, trzy dni można powiedzieć urlopu, cały tydzień mo-, może bumelować. A już y, będąc y, na autostradzie w sobotę, słuchajcie, jechało samochodów z kempingami, z rowerami na dachu bardzo dużo. Ja też wróciłem, moi drodzy, też wróciłem. Na lawecie. Na lawecie, na lawecie. Przejażdżka mi kosztowała dwa tysiące złotych, bo się spierdolił samochód. Było to trochę przykre, ale niestety tak czasami wychodzi. Auto przyjechało na lawecie. Mój asystent mi powiedział przez telefon, że jakbym go rozbił, to by po mnie przyjechali, ale ja go nie rozbiłem, bo się zepsuł.
No i mogłem tak pierdolnąć, bo jeszcze jechał gdzieś w barierę yy, energochłonną, może by po mnie przejechali. Zderzak by kosztował może ze trzysta złotych, a cała przejażdżka do mechanika kosztowała dwa tysiące. Czasami się tak zdarza, ale wyciągnąłem z tego lekcję. Z każdej takiej porażki człowiek wyciąga lekcję, co zrobić. Nigdy w życiu nie wykupię assistance, bo jest gówno wart, kupię assistance kilkudniowy, jeżeli będę gdzieś dalej wyjeżdżał. I koniec. Wtedy do pięciuset kilometrów wieźcie mnie gdzie? Wokoło Polski, jak będę miał taki wyjazd. Także ubezpieczenie już patrzałem, oczywiście ubezpieczenie czasowe kosztuje trzysta złotych na ten samochód, a ja straciłem na samą przejażdżkę dwa koła. Ciekawa była. Mo-, moi drodzy, nie marudzę. Z każdej takiej sytuacji można wyciągnąć coś ciekawego dla siebie i będziemy mądrzejsi na przyszłość. Bardzo dziękuję za atencję, łapka do góry. Życzę Wam wspaniałego weekendu, bo chyba nic nie nagram, ale jak nagram, to nie będę miał nie będę miał czasu pewnie opublikować. Normalnie pracuję w piątek, nigdzie nie wyjeżdżam, mam bardzo dużo pracy, a to wszystko też kosztuje, więc życzę Wam, szczęśliwcom, co mogą spędzić czas wolny gdzieś daleko, na wyjazdach, a ci, co zostają w domu, przyłączam się do Was, ja też. Moi drodzy, dziękuję za atencję. Printworld Sklep. To była reklama, nowe drukarki. Już siadam i wprowadzam. Miniaturki też nowe robię. No jeszcze na pocztę muszę iść podatek zapłacić. Dziękuję, cześć.